Dzień dobry, witam Was jak zwykle bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnego odcinka. Dzisiaj odcinek strategiczny, mianowicie odcinek pod tytułem Cel. Czym jest cel? Po co jest cel w komunikacji i w zasadzie jak się z tym celem obchodzić? Cel, kochani, to dokładnie tak jak w życiu. Cel to podstawa. Jeżeli mamy jakiś cel, to wtedy wiemy, dokąd idziemy, wiemy, za pomocą czego mamy iść i jak mamy dążyć do jego realizacji. Czym zatem jest cel w komunikacji? Cel w komunikacji jest tym, do czego ta komunikacja ma doprowadzić. Ma być efektem, pewnym działaniem, który komunikacja ma wyzwolić. Skomplikowane? No to przykład. Jeżeli moim celem jest zjedzenie pączka, to będę robić wszystko, żeby do tego celu doprowadzić, czyli muszę wyjść z domu, wziąć pieniądze, iść do cukierni, stanąć w kolejce, poprosić o pączka, wrócić do domu i cel jest zrealizowany. Jak to się ma w komunikacji? Bo można powiedzieć, no dobrze, ale mówisz o pewnych czynnościach. Komunikacja to w końcu też czynność. Otóż, żebym zrealizowała cel, muszę dobrać do tego technikę komunikacyjną. Wróćmy do przykładu z pączkiem. Jeżeli chcę dostać pączka w sklepie, to muszę powiedzieć, muszę o niego poprosić, muszę powiedzieć dzień dobry, poproszę pączka. Jeżeli przyjdę do sklepu i powiem dzień dobry, poproszę parówkę, nie dostanę pączka. A więc muszę mieć odpowiednie słowa, które przybliżą mnie do realizacji tego celu. Muszę także mieć odpowiednie zachowanie. Jeśli będę zachowywać się nieprzyjemnie, będę obrażać panią sprzedawczynię, to wtedy nawet jeśli powiem, że chcę pączka, to pani sprzedawczyni prędzej wezwie policję lub ochronę, aniżeli mi tego pączka sprzeda. A więc element komunikacji niewerbalnej, czyli słowa plus komunikacja niewerbalna dadzą mi efekt w postaci pączka. Muszę mieć oczywiście na niego środki w postaci pieniędzy, czyli przekłada się to w komunikacji na wiedzę. Jeśli do czegoś dążę, muszę mieć wiedzę, jaką mogę wykorzystać, jaką mogę zakomunikować, aby do tego celu się przybliżyć. Kiedy idę poprosić szefa o podwyżkę, to muszę mu uzasadnić to, że ta podwyżka należy się mnie, a nie komu innemu, a więc, że mam lepsze doświadczenie, większą wiedzę, jestem w pracy lepsza, lepsza i zasługująca na lepsze wynagrodzenie. A jeśli chcę pączka, muszę powiedzieć to, że go chcę w sposób po prostu miły i komunikatywny i czytelny, czyli z otwartą dykcją, z otwartą buzią muszę powiedzieć tak, żeby pani sprzedawczyni mnie po prostu zrozumiała. Mam nadzieję, że ten przykład z pączkiem pokazał Wam mniej więcej przynajmniej, na czym polega cel w komunikacji i dlaczego on jest ważny. Pączek to bardzo przyjemna część dnia i warto zawsze, myśląc o celu, sobie o tym pączku przypominać. Jeżeli każdy cel, jeżeli wszystko, co będziemy planować, będzie gdzieś na końcu miało kształt pączka, będzie nam się po prostu do tego słodko zbliżać i tego Wam rzecz jasna życzę. Czekam na Wasze komentarze, pytania, piszcie, opowiadajcie i subskrybujcie.